Dzień dobry rolnicy! Nabór na rozwój małych gospodarstw trwa i bardzo możliwe, że uda się go przedłużyć. Wystosowaliśmy pismo do Agencji Restrukturyzacji, do ministra. Poprosiliśmy też prezesa Izb Rolniczych, aby nas wsparł w tym temacie. Jest pozytywny odzew z Agencji Restrukturyzacji, z Departamentu Działań Premiowych, czyli tego departamentu, który się zajmuje tym programem. Także mamy nadzieję, że uda się nabór przedłużyć. Będziemy Was na bieżąco o tym informować. Ale o czym chciałbym powiedzieć w dzisiejszym odcinku? Chciałbym Wam przede wszystkim opowiedzieć o tym, na czym polega program Rozwój Małych Gospodarstw, ponieważ jest trochę zmian w stosunku do tego, co mówiłem jakiś czas temu i dużo zmian odkryliśmy i jest też parę niejasności, także zaraz sobie o tym wszystkim opowiemy. Tak na szybko przedstawię może różnicę między tym programem a restrukturyzacją małych gospodarstw. Czyli tak, po pierwsze nie mamy środków obrotowych, czyli nie ma wydawania na paliwo, nawozy i takie rzeczy, które są zużywane w gospodarstwie. Całość musi zostać przeznaczona na środki trwałe. Mogą to być nowe maszyny i urządzenia, może to być wybudowanie czegoś, wyremontowanie, zmodernizowanie, ewentualnie strona internetowa, jakieś takie właśnie wartości niematerialne i prawne, tak to się nazywa. Kolejna kwestia. 15% wkładu własnego jest wymagane, którego już nikt nie zwróci. Działa to tak, że dostajesz najpierw 80 tysięcy złotych, musisz wydać 117, 118, tak mniej więcej wychodzi i wtedy 20 zwraca agencja, czyli te 17-18 tysięcy złotych masz wkładu własnego, którego nikt ci nie zwróci. To jest taka zasada tutaj i to jest kwota brutto, jeżeli nie jesteś na wacie. Jeżeli będziesz na wacie, to wtedy to będzie kwotą netto i musisz o 23% zrobić większy obrót, czyli będzie to około, sobie policzymy, 144, 145 tysięcy złotych inwestycji, jeżeli przejdziesz na VAT, nad czym warto się zastanowić, tak? Ale nie musisz jeszcze tej decyzji teraz podejmować. Można to zrobić później, chociaż zapytaliśmy ministerstwo, czy na pewno, ale na pewno da się to zrobić. Kolejna ważna rzecz. 100 tysięcy złotych, a nie 120. Nie ma krótkich łańcuchów dostaw i nie będzie w najbliższych latach. 120 tysięcy złotych tylko dla gospodarstw, które obecnie mają ekologię już w tym roku. To wtedy 120, a w innych przypadkach stówka. Odkryliśmy to jeszcze przed samym naborem, że taka zmiana zaszła, także pamiętajcie. Kolejna kwestia. 60 tysięcy, jeżeli wziąłeś z restrukturyzacji i nawet jeżeli tego nie rozliczyłeś, spokojnie możesz skorzystać teraz z rozwoju małych gospodarstw, z tej setki. Nie ma jedno związku z drugim. Tak samo w stosunku do restrukturyzacji nieważne są dochody spoza rolnictwa, przychody też. Nie ma znaczenia, czy jesteś policjantem, żołnierzem, nie ma znaczenia, czy prowadzisz własną firmę, chyba że wychodzisz poza katalog MŚP, czyli masz ogromne przedsiębiorstwo. Nie wyliczamy czegoś takiego jak dochodowość. Także spokojnie możesz sobie być na ZUS-ie, mieć duże przychody i tak skorzystać z programu. I wielkość ekonomiczna gospodarstwa, nie należy jej później zwiększać, nie ma już tego siania słonecznika na kwiaty, żeby wyrobić te wartości, bo on ma bardzo wysokie przeliczniki, to przypuszczam, że o tym wiesz, a jak nie wiesz, no to w restrukturyzacji było tak, że trzeba było zazwyczaj siać słonecznik na kwiaty, jeżeli miałeś marne uprawy, takie zboża, łąki, to wtedy trzeba było tak to podnosić. I co zamiast tego jest? I zamiast tego trzeba później wykazać przychód z gospodarstwa. I tutaj też uwaga, bo wszyscy mówią i też jest tak zapisane w wytycznych, co jest wprowadzające w błąd, że trzeba o 30% zwiększyć przychody. Bzdura. Nie trzeba zwiększyć o 30% przychodów, tylko trzeba o 30% zwiększyć taki współczynnik, jaki wyliczymy. A jak się wylicza ten współczynnik? Bierzemy sobie wielkość ekonomiczną gospodarstwa, czyli to, co masz obecnie na polu, to jest w euro. Więc mnożymy to razy 4,27, bo taki kurs należy przyjąć do tych wyliczeń. Później mnożymy to razy 0,8 około, to jest taki bazowy współczynnik i później mnożymy to razy 1,3 i wtedy nam wychodzi przychód, jaki musisz zrobić w gospodarstwie zazwyczaj trzeci, czwarty i piąty rok. Także to nie chodzi o to, że jeżeli w tym roku, nie wiem, zrobiłeś przychodu 10 tysięcy złotych, to później masz zrobić 13 tysięcy złotych. Tak naprawdę ten twój przychód realny, to co zrobiłeś w gospodarstwie, to co zarobiłeś, nie liczy się. Nie ma absolutnie to żadnego znaczenia. Jeśli chodzi o to, jaki przychód będziesz musiał mieć w trzecim i czwartym, piątym roku, to trzeba po prostu wyliczyć. Aby uzyskać tę pomoc, musisz wykazać sprzedaż za co najmniej 5 tysięcy złotych z gospodarstwa. No i tu mamy dwie opcje. Pierwsza opcja to jest umowa kupna-sprzedaży z potwierdzeniem przelewu. I to musi być zrobione. Ewentualnie zamiast tego może to być faktura i w przypadku faktury nie potrzebujemy potwierdzenia przelewu. Tu jest też pewien haczyk, bo to musi być jeszcze przed złożeniem wniosku w ciągu ostatnich 12 miesięcy poprzedzających, uwaga, teraz dla wprawnego ucha, poprzedzających miesiąc złożenia wniosku. I jeżeli tej tak naprawdę umowy kupna-sprzedaży z potwierdzeniem przelewu nie masz wcześniej, to trzeba będzie robić po prostu, zwłaszcza jak nie przedłużą naboru, chociaż myślę, że przedłużą, to trzeba będzie wtedy tę fakturkę załatwić. A fakturę, jak wiemy, można wystawić nawet później, także to jest takie najprostsze rozwiązanie. Mamy tu omówione te takie podstawowe kwestie, no i teraz punkty, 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 punkty. Klops, jest z punktami klops, będzie je ciężko zdobyć, natomiast ja wychodzę zawsze z takiego założenia, że jak są jakieś punkty do zdobycia, zwłaszcza jak mamy do zgarnięcia premię, gdzie mamy tylko 15% wkładu własnego, to trzeba po prostu się do tego dostosować i nie ma przebacz. Nawet jeżeli by te punkty miały kosztować, nie wiem, z 5 tysięcy czy 10 tysięcy złotych, to i tak to się opłaca, bo nigdzie takich pieniędzy nie dostaniesz, więc Moim zdaniem narzekanie na punkty, że o Jezu, o Jezu, jak teraz będzie ciężko z tymi punktami, nie jest dobre. W sensie nie ma sensu, tak? No cóż, trzeba to zrobić, no nie musimy się z tym zgadzać, ale od tego też są takie firmy jak my, żeby to zrobić jak najlepiej, jak najtaniej. Mówiłem wcześniej o tym, że będziemy robić grupy producentów i to będzie super rozwiązanie, żeby zdobyć 3 punkty dodatkowe. No i muszę to odszczekać, ponieważ nie będzie możliwości i to dowiedzieliśmy się tak naprawdę przy publikacji dokumentów programowych, że niestety grupy producentów, jakie my wymyśliliśmy, bo dałoby się zrobić też takie grupy, jakie my chcieliśmy, typowo zakupowe, bez praktycznie żadnej sprzedaży, nie będą przynosiły punktów w tym programie. Co oznacza, że te 3 punkty nam odchodzą, chyba że będziesz chciał stworzyć grupę producentów, taką rzeczywiście, przez którą będziesz chciał swoją produkcję przepuścić, to wtedy pomożemy w stworzeniu takiej grupy i wtedy też da się zarobić jeszcze na obrocie pieniądze, tak? Ponieważ jest też program, który przez 5 lat wspiera grupy producentów rolnych i tam im dopłaca od 10% malejąco do około 8%. Także to może mieć w takiej sytuacji sens. Natomiast robienie takich grup tylko po to, żeby ona była zakupowa, kupić przez nie nawozy, za to punktów nie będzie. Co trzeba zrobić, żeby mieć punkty? 2 punkty za szkolenia, must have, każdy te punkty będzie miał, ale minimum punktowe to 3. No i brakuje. Tak, no i brakuje. Druga opcja, ONW, jeżeli masz ONW dwójkę lub typ górski, to wtedy masz dodatkowe 2 punkty, są 4 punkty, jest gitarka. Natomiast zakładamy, że nie masz tego ONW, więc wtedy pozostają nam głównie dwie opcje. Pierwsza to jest 50% upraw w ekologii, wtedy mamy 4 punkty, czyli bardzo dużo i razem już mamy 6, także nie ma się czego obawiać. Co ważne, ekologia dopiero w przyszłym roku. Integrowana produkcja rolna też dopiero w przyszłym roku. Integrowana produkcja rolna to jest coś, za co dostaniemy 1 punkt i jeżeli nie chcesz ekologii, to integrowana produkcja rolna to jest coś, na co musisz się zgodzić, jeśli chcesz z tego programu skorzystać. Integrowana produkcja rolna są to takie zasady dla gospodarstwa. Trzeba mieć atest na opryskiwacz, który i tak musisz mieć, pomieszczenie na opryski, pomieszczenie na paliwo, to mogą być też szafy. Musisz stosować odpowiednie preparaty, opryski, ale to są szerokie katalogi, także naprawdę tam praktycznie nie ma problemu z tym, żeby stosować to, co się dotychczas stosowało, albo jakieś zamienniki. Trzeba też później oddawać opakowania po opryskach z powrotem do sklepu. No, takie rzeczy, które i tak Unia będzie od ciebie tego wymagała. Także przed tym się nie ucieknie. Ale z czym się jeszcze wiąże integrowana produkcja rolna? Wiąże się z wyższymi dopłatami. W tym roku będzie to około 1300 zł do hektara. W przyszłych latach może być trochę mniej, zakładam, że to może być około 1000.
Natomiast to już są konkretne pieniądze. Jakie koszty są z tym związane? Bo są. Musisz co roku odnowić certyfikat, no i będziesz musiał też wziąć firmę, która ci wypełni te wszystkie druczki, podjedzie na gospodarstwo przed tą certyfikacją właściwą z jednostki certyfikującej, żebyś miał wszystko dobrze. No i łącznie trzeba zakładać, że to będzie około 2,5 tysiąca złotych rocznego kosztu. Natomiast dopłaty do hektara to około 1000. Nie wszystkie uprawy wchodzą w integrowaną produkcję rolną, natomiast może na przyszły rok już będzie ich więcej. Będzie też bardzo taki dokładny, szczegółowy film o integrowanej produkcji rolnej. Będę przeprowadzał wywiad z Mateuszem z firmy Fresh Mazovia, która się na tej integrowanej produkcji bardzo dobrze, dobrze zna. Zobaczymy jeszcze, czy to będzie na ogólnym kanale, czy tylko dla naszych klientów. Napiszcie, czy byście chcieli taki film ogólnie dostępny. O czym jeszcze nie powiedziałem ważnym, jakie są zmiany właśnie w tym rozwoju małych gospodarstw. Wyższy jest poziom gospodarstwa, ten przelicznikowy, wielkości ekonomicznej, czyli nie 13 tysięcy euro wielkości, tak jak było to w restrukturyzacji, tylko aż 25 tysięcy euro, czyli większe gospodarstwa też się kwalifikują. Żeby była jasność, wielkość ekonomiczna gospodarstwa to nie jest wartość, ile warte jest twoje gospodarstwo tak realnie, tylko to jest przelicznikowa wartość upraw i zwierząt, jakie posiadasz. Co z ważnych rzeczy jeszcze Wam powinienem powiedzieć? Dokumentowanie późniejsze sprzedaży. Gospodarstwa, które będą miały tę wielkość ekonomiczną poniżej 9,5 tysiąca euro bodajże, albo 10, będą musiały osiągnąć przychód w wielkości, wysokości około 43 tysięcy złotych. No i jak ten przychód osiągnąć? Da się to zrobić sprzedażą bezpośrednią, można to robić fakturami, umowami kupna-sprzedaży. Natomiast jeśli chodzi o sprzedaż bezpośrednią, zobaczymy jeszcze, w jaki sposób agencja będzie chciała, żeby to udokumentować, bo jest tu kilka rozwiązań na to. Natomiast jest to bez problemu do ogarnięcia, bo każdy rolnik ma prawo do sprzedaży bezpośredniej do 100 tysięcy złotych, takiej właśnie bez paragonów, bez tego typu rzeczy, o ile nie jest na wacie, bo jeżeli jest na wacie rolnik, to wtedy do 20 tysięcy złotych bez kasy fiskalnej, a powyżej 20 tysięcy złotych trzeba kasę fiskalną. Także tak wygląda ta kwestia sprzedaży. Gospodarstwa, które będą większe niż te, przyjmijmy 10 tysięcy euro wielkości ekonomicznej, one będą musiały ten przychód odpowiednio wyższy uzyskać, to Wam wyliczymy. Poza tym gospodarstwa, które mają tę wielkość ekonomiczną wyższą, to tam raczej problemu z tym przychodem nie ma. A co się stanie, jeśli nie osiągnę przychodu? Jeśli nie osiągniesz przychodu, to wtedy będziesz musiał zwracać 20% za każdy rok, w którym nie osiągniesz przychodu. Także ten przychód trzeba osiągnąć, tak? Jeżeli mamy sytuację, że nie wiem, kończy się rok, patrzymy, tego przychodu brakuje nam te 5 tysięcy czy 10 tysięcy.
No to trzeba zrobić tak, żeby jednak się znalazło te 5 czy 10 tysięcy przychodu, tak? Tak ma być wszystko zrobione, żeby pieniędzy nie oddawać. I też my od tego jesteśmy, żeby właśnie wam w tym pomagać. Budowlanka, bo jak wiecie, zmieniło się prawo budowlane i rolnik teraz sobie może coś niedużego postawić bez pozwolenia na budowę. No właśnie, i rozmawiałem z bardzo ważną osobą w centrali agencji osobiście <laughs> i słuchajcie, i też agencja jeszcze nie ma ostatecznie z ministerstwem tutaj stanowiska. Zaproponowaliśmy swoje rozwiązania i możliwe, że taka budowlanka nie będzie wymagała kosztorysu inwestorskiego, tylko oferta. Natomiast jeszcze nie mamy co do tego pewności. Lobbujemy, lobbujemy, żeby było prościej. No i słuchajcie, kończąc już ten film, co jest tu myślę ważne. Uważajcie przede wszystkim na firmy nowe, które zajmują się dofinansowaniami dopiero od niedawna, od kilku miesięcy. Ten program ma w sobie bardzo dużo pułapek dla piszących wnioski i naprawdę sprawdzajcie, z kim wchodzicie we współpracę. Czy ktoś też nie zajmował się na przykład fotowoltaiką zamiast pisaniem wniosków i teraz chce robić wnioski do Agencji Restrukturyzacji. Uważajcie, naprawdę sprawdzonych doradców bierzcie. I tu nie chodzi, słuchajcie, nawet o to, żeby koniecznie z Polską Agencją Pozyskiwania Funduszy Unijnych współpracować, tak? Może macie gdzieś sąsiada, sąsiadkę, kogoś gdzieś blisko, doradcę, który jest konkretny i zna się. Też warto skorzystać, tak? To jest naprawdę mnóstwo doradców. Zawsze to zastanówcie się, sprawdźcie, żebyście nie trafili po prostu na jakiegoś hachmenta. Żeby nie trafić na hachmenta, można wypełnić formularz do nas i na pewno się zajmiemy tak jak trzeba, albo tak jak mówię, skorzystać gdzieś z kogoś lokalnie. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście film o czymś związanym z dofinansowaniami z rolnictwem, zostawcie komentarz pod spodem. A tymczasem dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Siema!
Polska Agencja Pozyskiwania Funduszy Unijnych. Zmieniamy obraz polskiej wsi.